Dzień dobry. Dzisiaj ostatni dzień drogi pieszej. Jutro jeszcze będzie wycieczka do Finisterre, czyli koniec europejskiego świata. W średniowieczu myślano, że tam się kończy świat. No, nasz świat się tam kończy, ale później po iluś dniach podróży statkiem to Kolumb coś tam odkrył, nie? No, fajny lasek. Temperatura super, piętnaście stopni. Pochmurno. Nie będzie padać, nie będzie świeciła klara. No. Czapka sobie dzisiaj taką inną wziąłem. Nie wiem, czy potrzebnie, czy nie. Ale w każdym razie ma pięćdziesiąt, ochronę pięćdziesiąt U V. Także w glaca nie będzie grzać. No i idę. Jakoś parka latynosów. I spokojnie sobie ludzie idą. To jest około pięciu godzin marszu może. Myślę, że jak o dziewiątej wyszedłem na trzecią. Jak ktoś chce zdążyć na dwunastą na msza, to niestety musi wyleźć o szóstej. No ale tak wcześnie to nie lubię wstawać. No i później zobaczymy, jak w tym biurze całym, jak to się dostaje te dyplomy. Tam się zarejestrowałem kodem Q R. Przez internet zobaczymy, czy to działa. Że z automatu ma się termin. Ma się termin, nie? No, nogi dobrze. To czwarty palec lewej nogi. Wczoraj trochę blaza się tako śmieszno zrobiła. No ale dwie dziurki, plasterek. Powinno być dobrze. Kolana też, kostki też, biodra też, kręgosłup też, ręce też, głowa tym bardziej. <laughs> Jak coś boli, to na dole, a nie u góry. No, to tak z grubsza. No i tak, sukces jest. I to wszystko klapło. No roz ten co, ta walizka się straciła tam na parę godzin. Na cały dzień prawie. dwudziesta pierwsza siedemnaście. Jak już się kłodek spać, to dzwonią. Ja, znalazła się. No ale w sumie przygoda skończyła się pozytywnie. Nic nie było skradzione. Po prostu pomylono adres hotelu. Ta sama miejscowość, tylko do innego hotelu. Także nie było aż tak źle. No i myślę, że zaraziłem się tym, bydã częściej łaził.
Po Camino też. Po Camino to jest droga. Camino de Santiago. Droga Świętego Jakuba. Tak jest. No to tak z grubsza taki informacja i nawet tak czuję, że ten głos jest taki dużo spokojniejszy niż normalnie, jednak parę dni wysiłku fizycznego, ograniczona ilość oglądania YouTube'a, Facebooków. Mecz, dobra, obejrzałem ostatnie chyba dziesięć minut. Hiszpania tam coś było. Później na drugim hiszpańskim programie było Włochy kontra a Hiszpania, Albania, no, ale było blisko, bo Albańczycy później dobrze grali. No a drugi mecz był Włochy, Chorwacja i Włosi w ostatniej akcji <laughs> strzelili gol. No, także Chorwaci jadą do siebie na wakacje. No, to pozdrawiam. Chyba to wystarczy tej godki, bo za chwilę będzie pięć minut. Kto by tam chopa starego chciał słuchać pięć minut? No, chyba że ktoś lubi. O, bródka mi urosła w międzyczasie. O, nawet nie jest tak źle. Trochę skonturowane. I lezam, lezam. Tak jakby u nas kwiatki rosną, zielono, mgła. Piękna okolica, fajnie. Ciao, z Panem Bogiem. Grüß Gott.